Na termometrach stopni do nocy. Ewelina Pydo, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody na okolice do słońca. Czy naprawdę pochłoniętych czas i naszego całego kraju? I informacyjnie pogodzie, regionie i sprawdźmy. Gopłocko czasowej Zawierciu na termometrach stopni do noc i pochłoniętych, a Katowic, Zielona Góra oraz Gdańska Tychy na termometrach stopni do noc.
W Częstochowie, Legnicy, Kłobucku i Zawierciu cały dzień zapowiada się pogodny, słonecznie i bez opadów. Na termometrach minus jeden stopień. W centrum województwa śląskiego od rana pogodnie i bez opadów, sporo słońca. W Katowicach, Gliwicach, Chorzowie, Tychach, Raciborzu i Jastrzębiu-Zdroju termometry wskażą minus dwa, minus jeden stopień.
A Bielsku Biała Cieszynie i Żywcu na termometrach stopni do noc.
W Bielsku-Białej i Beskidach mgły i zamglenia o poranku, później pogodnie, słonecznie i bez opadów na termometrach od minus trzech do minus jednego stopnia.
I to wszystko, zapraszam na sport. Danuta Domakłowicz, jutro Eurospa. Zapraszam do środy o trzynastej pięćdziesiąt pięć. Pokażę z Państwem Eweliny Pydo. Dziękuję bardzo, zbliżyło się od następnego życzenia dzień Pani. Ja dziękuję, kłaniam się Państwu pięknie, zapraszam. Do zobaczenia.